Szlakiem naszej efektywnej budowy dotarliśmy na południe Polski w okolice Gliwic, gdzie właśnie zakończył się montaż kolejnego budynku w systemie Ytong Panel SWE. Postawione zostało 113 m² w 8 godzin. Panie Zygmuncie, no jakie takie pierwsze wrażenia?
No wydaje mi się, że jest technologia bardzo dobra, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, gdzie jest problem zawsze z ludźmi i z czasem, to wydaje mi się, że ta technologia jest przyszłością. Jeżeli taki budynek da się poskładać w ciągu 8 godzin, no to żadna praca fizyczna czterech murarzy czy tam pięciu nie jest w stanie zrobić tak efektywnego wyniku jak w tej chwili, tak?
Zanim wystartowaliśmy do akcji, rozmawialiśmy, w jakim czasie uda nam się to zrobić, bo średnia jest około tam 14-15 m² na godzinę. No i zaczynając o 8:15 dotarliśmy do 16:15 i właściwie w te 8 godzin 113 m² stoi.
Ściany zewnętrzne, jedną w środku, więc wydaje mi się, że jest całkiem dobry efekt. Tym bardziej, że jest to nasz start, powiedzmy, że z tą technologią. Dwóch montujących, jeden kontrujący, jeden mieszający, czteroosobowa brygada jest w stanie taki budynek postawić w 8 godzin, więc wydaje mi się, że w żadnej innej technologii, oprócz powiedzmy, że żelbetów czy prefabrykatów, taki czas jest nierealny, nie?
No dzisiaj w ramach naszej relacji może na tej firmie być więcej osób, no bo sama budowa spowodowała zaciekawienie. Było wiele kolejnych firm zainteresowanych tym systemem, a więc dlatego może trochę więcej osób. Są też zawsze w trakcie realizacji nasi doradcy serwisowi, którzy również pomagają. Ale wracając jeszcze do zalet, myślę, że dużą zaletą jest też brak odpadów.
Wiadomo, że jeżeli mamy wszystko podzielone, policzone, tak zaprojektowane, że wszystko wchodzi, więc nie ma żadnych odpadów, tylko oprócz tej startowej części, tak? Czyli my płytę zrobiliśmy w tydzień, teraz montaż tego robiliśmy jeden dzień, tak? Wieńce zajmą nam powiedzmy około tygodnia ściany szczytowe, dach przyjedzie gotowy, no to nie ma technologii, która w 2-3 tygodnie jest w stanie zbudować domek jednorodzinny tego metrażu. I ja jestem jak najbardziej na tak. Raz, że dobra technologia, dwa, że finansowo też wyjdzie to dużo lepiej. Ten sam budynek kalkulowaliśmy w żelbecie, ten sam budynek kalkulowaliśmy go w silikacie i w porotermie, wszedł więcej niż w tym panelu, więc to jest dla mnie główna przyczyna, dlaczego udało mi się namówić inwestora na prototypa. Jeżeli to będzie prototyp i to siądzie, wydaje mi się, że mam już następnych klientów, którzy są tym zainteresowani, jeżeli chodzi o technologię i wykonanie. Gładkość ścian, odpadają tynki, tak? Na dzień dzisiejszy 25-30 tysięcy w kieszeni.
No tak.
Siatka, klej pozwala nam przy tej technologii, przy tak gładkich ścianach zniwelować. Klejenie z zewnątrz styropianu tak samo niwelujemy do minimum, tak? Bo ściany są w tolerancji powiedzmy do 2 mm w odchyłach, więc ja myślę, że jak najbardziej na tak.
Czyli podsumowując, mamy referencje i polecany kolejny produkt dla kolejnych inwestorów, tudzież dla kolejnych wykonawców chyba też.
Koledzy, którzy ze mną tutaj robili, też mają swoje działalności, swoje firmy, więc no, każdy z nas coś z tego wziął, wyciągnął wnioski i wydaje mi się, że możemy się bawić w takie rzeczy. Tradycyjne domy stawia naście firm, z panel SWE, domków jednorodzinnych chyba niedużo stawia, z tego co mi wiadomo.
No, rozwijamy ten produkt. Ten rok był właśnie promujący tego typu rozwiązania na naszym rynku, ponieważ startujemy z inwestycją w Polsce. Już w przyszłym roku tego typu płyty będą wychodziły z naszego zakładu w Ostrołęce. Gratuluję tego efektu finalnego. Zachęcam do dalszej współpracy.
Dziękujemy, bo i my, i inwestor są zadowoleni z tego, że mamy wsparcie techniczne, tak, że jeżeli bierzemy ten produkt wasz i mamy doradca na przykład na szynie startowej albo jakieś inne elementy, które w tej chwili używaliśmy, no to chętnie przyjmiemy wskazówki, które pozwalają na szybszą i bardziej jakościową wykonanie naszych prac, tak?
Ja jeszcze może na koniec powiem technicznie dwa słowa. Płyty Ytong Panel to, jak widzieliście, gotowe elementy o szerokości załóżmy na okrągło 60 cm, dopasowane do wysokości kondygnacji, grubości podstawowe 20-24. W ofercie krajowej przewidujemy również grubsze płyty jako ściana jednowarstwowa 36,5 czy 48 cm. Także zapraszamy wszystkich chętnych do kontaktu z naszymi doradcami, z nami i podobnie jak tutaj będziemy chcieli zaproponować ten nowy system, czyli szybkie, łatwe, energooszczędne i efektywne budowanie.
A jakby ktoś miał problem z postawieniem, to chętnie postawimy. Odległość nie jest dla nas problemem, jesteśmy w stanie przyjechać, zmontować dom w każdy teren Polski, a również i za granicą.